To jest kwadrans na angielski, lekcja 287.
Witajcie w lekcji powtórkowej.
Jesteśmy już w grudniu 2023 roku i przygotowaliśmy dla Was dialog z motywem świątecznym w tle.
A jak święta, to prezenty i sprzątanie.
Czeka na Was dialog w dwóch częściach, pytania do niego oraz raptem kilka kluczowych nowych wyrazów.
Zrozumienie pójdzie Wam dużo łatwiej, jeżeli przerobiliście wcześniejsze lekcje KNA.
Without keeping you waiting any longer.
Let the lesson begin.
Małe uzupełnienie z lekcji poprzedniej dotyczącej prania. Tak się skoncentrowałem na tych różnych akcesoriach do czyszczenia łazienki, że przy praniu wyleciało mi z głowy takie podstawy jak proszek do prania. To szybciutko uzupełnimy, bo na pewno się przyda. Zatem proszek do prania. W Wielkiej Brytanii powiemy washing powder.
Washing powder.
Nic skomplikowanego. Amerykanie bardziej skomplikują i to będzie laundry detergent.
Laundry detergent.
Ogólnie, jak już pewnie zauważyliście, Amerykanie gdzie mogą dodadzą wyraz detergent, to jest coś, co czyści.
Ulubiony wyraz, detergent.
Jest, tak, detergent jest do wszystkiego. Alright, czyli mamy laundry detergent. Niektórzy z nas kupują płyn do prania.
Tak.
I wtedy w UK to będzie washing liquid.
Washing liquid.
Na co zrobią Amerykanie? Liquid laundry detergent.
Liquid laundry detergent.
Tak, no bo musi być detergent. Alright. Na popularności zyskują coraz bardziej też kapsułki z płynem do prania.
Tak, takie co się wrzuca do pralki prosto do bębna.
Zgadza się. I to będą washing capsules.
Washing capsules.
Kapsułki, to prosto zapamiętać. No i zróbmy teraz zdanko. Dodaj płyn do podajnika, czyli add detergent to the tray.
Add detergent to the tray.
Gdybyśmy chcieli do bębna, tak jak powiedziałaś, to powiemy po prostu do prania, to the laundry.
Okej.
No i niektórzy jeszcze używają zmiękczacza, płynu zmiękczającego przy praniu. Po angielsku to jest fabric softener.
Fabric softener.
No bo zmiękcza, softens, tak? Softens. A fabric to materiał.
Tak.
To nie jest fabryka po angielsku. U nas nie jest to stosowane, ale za granicą różnie bywa, czyli możliwe, że jest dodany wybielacz do niektórych detergentów, a wybielacz po angielsku to bleach.
Bleach.
Więc w zależności od tego, czy chcecie używać wybielacza, czy nie, zwracajcie uwagi na etykiety.
That's true.
Alright, no to wracamy do lekcji powtórkowej.
Część pierwsza dialogu i pytania do niego. Pierwsze pytanie. What was the initial disagreement regarding gift giving? Czyli jakie było początkowe nieporozumienie dotyczące wręczania prezentów?
Drugie pytanie. Where does the idea for the mother's present come from?
Skąd pomysł dla prezent dla mamy? 3. What features should the mother's present have? Jakie tam cechy powinien mieć ten prezent?
Czwarte pytanie. How do they solve the charging issue?
Charging issue, czyli
Problem z ładowaniem.
tak, albo kwestia z ładowaniem, problem z ładowaniem. I ostatnie, piąte. What is the final decision for the father's gift? A co dostanie tata? Are you ready?
Yes, I'm ready.
Let's begin. Okay, and that will be all the presents for the kids. Are we getting anything for your mother?
I think we should.
Oh, do we have to? Didn't we agree to get the gifts only for the kids this year?
No, that was last year. This year, we are all getting something.
Oh. Fine. Do you know what she'd like to get?
Well, she was thinking of getting some headphones. She really got into podcasts and she listened to them everywhere she goes.
Headphones, you say. All right. What type is she thinking about?
I don't know. You're the expert here. What do you think will work best for her?
Well, you said she likes to listen on the go, so they would have to be portable, and she has been traveling more since she retired, so ANC would be nice too.
ANC.
Noise canceling.
Oh, right, yeah. I remember you explaining it to me some time ago.
Oh, so you were listening. Thank you. But back to the headphones.
Oh, she did mention that she wants a long-lasting battery. She's sick and tired of charging the phone every day.
I think there's a model I have in mind. They're earbuds, so very portable, and they have a charging case, which should solve the battery issue. Let me quickly check if they're in stock.
And what about the sound quality?
Ah, they'll be fine for your mother. She's not an audiophile. She'll like them. And we're in luck. Not only are they in stock, they are on sale.
Great, get them!
And done.
And for your father?
Chocolate?
Maybe something more fancy?
Bonbons?
Sounds great.
I'll pick them up on my way from work tomorrow. Przejdźmy do odpowiedzi na pytania. What was the initial disagreement?
Prezenty tylko dla presents only for kids.
Tak, ja myślałem, że tylko dla dzieci, a to psikus, trzeba więcej prezentów uzgodnić i kupić. Czyli presents only for kids, not for adults. No ale w tym roku inaczej. Alright. Number two. Where does the idea for the mother's present come from?
Listening to podcasts.
Tak, she listens to podcasts everywhere she goes. Takie nowe odkrycie naszej mamy, mojej teściowej, tak by wyszło w tym dialogu.
Tak.
Everywhere she goes, she listens to podcasts, więc przydadzą się słuchawki. Number three, what features does she need in her headphones?
She needs active noise cancellation,
Right, yes, active noise cancellation, ANC.
portability,
Portability, she listens on the go, and
and long-lasting battery.
the long-lasting battery, tak, czyli bateria, która starcza na długo. No i tutaj był problem, no bo nikt nie chce ładować słuchawek co wieczór, niczym telefonu. Ile tych ładowarek można mieć podpiętych naraz?
Plus, że nie korzystasz wtedy, jak są w etui. Nie możesz z nich korzystać, kiedy muszą się naładować.
So what's the solution?
What's the solution? Etui ładujące. Charging case.
Tak jest. Po angielsku charging case. I spora część tych małych słuchawek właśnie dousznych posiada takie etui. Uważajcie tylko kupując, żeby się nie nabrać, że jest napisane, że słuchawki starczają na 14 godzin, a one starczają na 3, ale etui ładuje je trzykrotnie i producent napisze 14 godzin, z tym, że z przerwami na ładowanie. Nie napiszę tej gwiazdki. I ostatnie pytanie. What's the final decision for the father's gift?
Bonbons.
Bonbons. I co to było? Bonbons?
Czyli te, Boże, bombonierka, tak, te czekoladeczki takie.
Bombonierka, tak. Zgadza się, bonbons. Bo tam w dialogu podaliśmy, że chocolate to tak słabo, ale może jakiś taki fancy chocolate. <laughs> Jakaś taka, wiecie, lepsza czekoladka. No to wtedy bombonierka. Spójrzmy na kilka ciekawych wyrażeń. Właśnie w tym dialogu mówimy, że nasza babcia she got into podcasts. Co to będzie to get into something?
Wkręciła się.
Piękne tłumaczenie, tak, wkręciła się, zajarała się czymś. Got into podcasts. I mówimy też sick and tired of charging w naszym dialogu. Co to jest be sick and tired of?
Who is not?
Że już jest wykończona totalnie tym ładowaniem.
Mieć dosyć czegoś, no sick and tired, czyli być chorym i zmęczonym od czegoś, czyli mieć po prostu już za dużo tego. Sick and tired of something. Pięknie. Gdy sprawdzam dostępność, to mówię, że to akurat słuchawki są in stock.
In stock, czyli że są na stanie, czyli że możemy je kupić.
Wyśmienicie, tak. A co będzie przeciwieństwo, że czegoś nie ma na stanie?
Out of stock.
Tak jest, be out of stock. Albo po prostu out of stock w sklepie zobaczycie, czyli brak w magazynie, prawda? Tak czasami może być po polsku. Right. Naszą babcię określiliśmy mianem, że nie jest audiophile.
Audiophile.
I w ten sposób mówi się właśnie audiofil po angielsku. Jak plik audio, audio file.
You're right. Audiophile.
Zanim przejdziemy do drugiej części dialogu, który jest kontynuacją, zapoznajmy się z kilkoma wyrażeniami. Po pierwsze, dibs.
Dibs.
Jest to nieformalny zwrot, który mówi zaklepuję, moje,
Okej, rezerwuję sobie to. Znaczy się już to jest dla mnie.
rezerwuję. Jeżeli chcemy powiedzieć, co zaklepujemy, co rezerwujemy, to powiemy dibs on.
Dibs on.
Czyli tak jak w samochodzie, nie wiem, czy kojarzysz, gdzie chce się zaklepać siedzenie z przodu, obok kierowcy, to trzeba zawołać shotgun.
Okej, no. <laughs> Okej.
Tak, jak rodzaj broni, shotgun. To oznacza ja jadę z przodu. Kto pierwszy krzyknie, ten jedzie z przodu.
Okej.
Takie są zasady gry, przykro mi, tego się nie zmienia, więc dibs jest bardziej uniwersalne, możecie zarezerwować co tylko chcecie.
Okej.
W takiej słownej umowie.
To już teraz wiemy.
I przyda nam się jeszcze wyrażenie stovetop.
Stove top.
Jest to związane z kuchnią. Co to jest stove?
To jest do pieczenia coś. W sensie kuchenka.
Tak, dobrze. Bo to jest taka złożona rzecz. Po polsku często mówimy kuchenka i w domyśle ona już jest z piekarnikiem.
Piekarnik. No właśnie.
I po angielsku też to tak działa, natomiast można rozdzielić właśnie piekarnik, a kuchenkę czy palniki. I stovetop to jest ta część z palnikami.
Okej.
No a piekarnik to oven.
Oven.
Więc jak mówimy stovetop przy okazji czyszczenia, no to wyczyścicie właśnie tę część z palnikami. No dobra, to nasze pytania do tej części dialogu. What else needs discussing? Czyli co jeszcze trzeba omówić, co jeszcze wymaga omówienia?
Drugie pytanie. What role do children have in the process?
Na co załapią się dzieci <laughs> w tym wszystkim? <laughs> Number 3. Which part of the house will be cleaned by Szymon? Co posprząta Szymon w dialogu?
Why does Szymon decide to write it all down? Dlaczego? Pewnie ta lista była jakaś chyba za długa, coś mi się wydaje. Jak już musiał to zapisywać.
Może tak, Szymon chyba nie ma najlepszej pamięci.
Więcej niż trzy rzeczy.
Sprawdzimy. And the last question. What is Ania looking forward to?
Czego Ania się nie może doczekać. Let us begin.
There is one more thing we should really discuss.
Really? I thought we agreed on all the presents.
It's not a present, rather a chore.
Oh no. You want to split the cleaning, don't you?
It's only fair. We are organizing the Christmas dinner this year, and I want our house to be spick and span.
Can we pay and have someone else do it?
No, we can't. It wouldn't be the holiday spirit without cleaning the house ourselves.
Fine. Dibs on cleaning the kitchen.
Are you sure it's a good idea?
Yes, I'm positive. I will clean the kitchen.
And you'll remember to wipe the counters and the stove top?
Yes.
And unload the dishwasher after the cycle?
Yes.
And polish the silverware before the guests arrive.
Oh, wait, I'll write it down.
Mop the floor after vacuuming. Use wet wipes to clean the wall. Use our homemade all-purpose cleaner for all the surfaces. And remember, that will be your duty to load the dishwasher after dinner.
That's a lot of work. What are you going to do?
I clean the bathroom and dust off the living room.
Dust off the living room? Don't you mean vacuum it?
No, I vacuumed it this morning, but I got this excellent microfiber duster yesterday, and I can't wait to try it out.
Are you doing the windows too?
Don't be silly. We'll have our kids do it.
Odpowiedzmy sobie na nasze pytania. What else needs discussing? Aniu, co tam jeszcze chciałaś omówić?
Splitting the cleaning chores. Szymon był bardzo zadowolony.
Tak, split the cleaning, czyli chcemy podzielić, rozdzielić w zasadzie sprzątanie.
Obowiązki.
Tak inaczej troszkę niż share, tylko split. Ja robię to, ty to.
Jak to miasto w Chorwacji.
Jak Split miasto w Chorwacji. <laughs> Tak jest. No i co przypadło dzieciom? What role do children have in the process?
Clean the windows.
Na końcu uznaliśmy. Ania uznała, rozrządziła.
<laughs> Ania zarządziła ewidentnie w tym dialogu wszystko.
The kids will clean the windows. To dzieciom przypadnie w udziale. A czemu nie? No a co zrobi Szymon?
Posprząta kuchnię.
Czy mu się uda według standardów, to jest wątpliwe <laughs> dialogowej Ani, ale może. Zgadza się. Mówi dibs on kitchen. Tak, ja posprzątam.
Sam sobie zaklepał kuchnię.
The kitchen. Tak, naiwniak. <laughs> Bardzo chciał pomóc i wybrać tą prostą ścieżkę.
Trzeba było wybrać salon.
Może, a może nie. Nie dowiemy się. Ostatnie pytanie to było: why does Szymon decide to write it all down?
The list is very long.
A czy jest więcej niż trzy pozycje? Jak przewidywałaś?
Ewidentnie. Sama nie liczyłam, ale dużo.
Tylko z pozoru kuchnia jest prosta do sprzątnięcia. Tylko zmywareczka i pyk.
Dokładnie.
Nie ma. Lekko. I na koniec, what is Ania looking forward to?
Trying out her new microfiber duster.
Great. Co to było ten microfiber duster?
To była miotełka do kurzu z mikrofibry.
Tak, wyśmienicie. Nowy gadżet, nowa impreza w domu. W dialogu pojawia się jeszcze takie fajne wyrażenie the holiday spirit.
The holiday spirit.
Ania mówi, że jak się samemu nie posprząta, to się nie liczy. Holiday spirit to jest taki duch świąt.
Tak.
Ania dokładnie mówi: it wouldn't be the holiday spirit without cleaning the house ourselves. Jak samemu się nie posprząta, to nie czuć ducha świąt. Pamiętajcie.
Przemilczę to.
I przy okazji zmywarki dołóżmy sobie jeszcze takie wyrażenie, że ten proces, gdy zmywarka myje, to on się po angielsku nazywa cyklem, jakby, po polsku pewnie też, czyli to będzie cycle. Więc mówimy unload the dishwasher after the cycle.
Unload the dishwasher after the cycle.
Oczywiście można też powiedzieć, że wiecie, when it's done, when it's finished, unload, ale after the cycle jest krótkie, proste i wiadomo, o co chodzi. Alright.
Mamy nadzieję, że dialog przypadł Wam do gustu.
I że dzielenie się sprzątaniem przed świętami przychodzi wam równie łatwo.
Mam wrażenie, że na święta jest równie dużo gotowania, co sprzątania.
Więc może wolicie robić to pierwsze zamiast tego drugiego?
Dajcie znać w komentarzu na YouTube lub w ankiecie na Spotify.
To wszystko, co mamy na dzisiaj.
Do usłyszenia w kolejnej lekcji.
Bye!
Bye!